W tym odcinku opowiemy o systemie mobilizacyjnym Ukrainy. Kto trafia na front, jak dostarczane są powołania, co z osobami przebywającymi za granicą, jakie są problemy ukraińskiej armii i jakie jest ich źródło. Na te i inne pytania odpowie Jakub Ber, ekspert OSW. Najpierw uporządkujmy kilka pojęć. Hasło mobilizacja możemy rozumieć dwojako. Po pierwsze, w szerszym ujęciu to przejście sił zbrojnych, gospodarki i administracji na organizację wojenną. To na Ukrainie wydarzyło się tylko w stopniu częściowym. Drugie, węższe, oznacza powołanie rezerwistów do służby czynnej, rozwinięcie jednostek wojskowych i ewentualne sformowanie nowych. Ten typ mobilizacji ma miejsce na Ukrainie już od pierwszego dnia wojny, gdy Zełenski ogłosił dekret o powszechnej mobilizacji. I na tym znaczeniu słowa mobilizacja skupimy się w tym filmie. Żołnierzy walczących dziś na Ukrainie możemy podzielić na dwie kategorie. Pierwsza to kadra zawodowa oraz ochotnicy, którzy przystąpili do walki na początku wojny.
Wśród nich są zarówno ochotnicy, którzy pierwszy raz chwycili za broń w życiu w 2022 roku, są też weterani walk w 2014-2015 roku, czy też później jeszcze w czasie tak zwanej operacji antyterrorystycznej w Donbasie, kiedy te walki miały bardziej pozycyjny charakter, natomiast ludzie się przewinęli przez okopy wtedy. To jest jedna kategoria, ja bym ją nazwał dość zmotywowana, ostrzelana, doświadczona, przedstawiająca wysokie wartości bojowe.
Druga kategoria to ludzie, którzy dostali powołanie do armii w ramach mobilizacji.
Tę grupę trudno jednoznacznie opisać. Są wśród nich osoby, które na przykład dostały wezwanie mobilizacyjne i karnie stawiły się do służby w armii. Same powiedzmy nie, z różnych powodów, na przykład nie wiem, prywatnych, z powodów zdrowotnych, nie zgłosiły się do armii na początku wojny, nie zgłosili się jako ochotnicy. Tym niemniej w momencie otrzymania powołania karnie stawili się do szeregów i zaczęli spełniać uczciwie swój obowiązek. I bardzo często ta grupa, jeżeli ona trafia do dobrego środowiska, ona się podciąga do poziomu pierwszego, czyli tych ochotników wysoko zmotywowanych żołnierzy. No jest też grupa zmobilizowanych, którzy nie pałają wielką chęcią do wzięcia udziału w tej wojnie. Często to są ludzie schorowani, których kieruje się do wojska, którzy nie powinni generalnie przejść przede wszystkim komisji lekarskich, ale z różnych powodów są klasyfikowani jako zdrowi i sprawni i trafiają do okopów i nie wykazują się wielkimi walorami bojowymi, wielką chęcią do wzięcia udziału w walce.
System mobilizacji ludności jest przedmiotem wielu kontrowersji. W przeszłości takie systemy działały w ten sposób, że pod broń powoływano całe roczniki. Tak było chociażby w Polsce, gdy wybuchła II wojna światowa. Widać to nawet na dekretach mobilizacyjnych z tego okresu.
I to było bardzo sprawne, bo była jasna decyzja, tak, że na przykład ludzie urodzeni w roczniku, powiedzmy, nie wiem, 2000 na przykład, tak? Czyli teraz mający 24 lata. Oni są wcielani do wojska. I każdy, kto był urodzony w 2000 roku, ma się stawić w takim i takim terminie do służby. To był bardzo jasny, bardzo przejrzysty system. On na Ukrainie nie jest stosowany z niewiadomych powodów. Prawdopodobnie z powodu braku woli politycznej i z braku tych luk w ewidencji i chyba też strachu, jak to będzie wyglądało, jak sobie państwo z tym poradzi. I generalnie ten najprostszy, najbardziej jasny dla wszystkich model, on nie jest na Ukrainie stosowany. Zamiast tego mobilizacja, która formalnie jest mobilizacją powszechną, w praktyce to jest mobilizacja oparta na indywidualnych wezwaniach wręczanych różnymi metodami dość przypadkowym ludziom. Czyli że nie ma, tak jak kiedyś, afisz, że mobilizacja obejmuje ten i ten rocznik, tylko są po prostu pojedyncze osoby, każdy ma imię i nazwisko, to imię i nazwisko wpisane jest do dokumentu, do wezwania mobilizacyjnego i jest im mniej lub bardziej skutecznie przekazywane. I nie ma żadnych jasnych zasad, jak ci ludzie są pozyskiwani.
W obecnym systemie kluczowa jest ewidencja wojskowa. Skoro nie powołuje się całych roczników, to armia po prostu musi mieć adresy zamieszkania ludności. Musi wiedzieć, ile na określonym terenie jest ludzi i o jakich specjalizacjach wojskowych.
To jest ewidencja wojskowa, to jest rzecz absolutnie podstawowa, jeżeli mówimy o mobilizacji w tym znaczeniu, w jakim mówimy, tak? Czyli wcielaniu rezerwistów do armii, wcielaniu rezerwistów do służby czynnej. I z tym jest bardzo źle. Na Ukrainie zresztą tak jak i w innych krajach, ponieważ no, w czasie zimnej wojny, czy u nas w Polsce, czy w Związku Sowieckim, czy też na zachodzie Europy, ta ewidencja wojskowa była prowadzona dość skrupulatnie. No ale w momencie, kiedy ryzyko wybuchu wojny się zniknęło, no to w latach 90. powoli to ten obowiązek ewidencji wojskowej zaczął po prostu obumierać. Na Ukrainie trochę siłą inercji w latach 90. wprowadzono po staremu jeszcze ewidencję młodych mężczyzn, kolejne roczniki wprowadzono do systemu, ale potem to zaczęło coraz bardziej, powiem tak, pojawiały się coraz większe dziury w tej ewidencji. Do tego stopnia, że w 2014 roku, kiedy zaczęła się wojna w Donbasie, armia była kompletnie nieświadoma tego, jaki ma potencjał mobilizacyjny, kogo może zmobilizować, kogo nie może. W latach 2014-2022 ten stan rzeczy poprawił się w niewielkim stopniu. Znaczy, cały czas była to dokumentacja papierowa, nie zostały zaprowadzone efektywne kanały komunikacji pomiędzy centrami uzupełnień a rezerwistami. Na przykład nie było do nich, nie wiem, telefonów komórkowych, nie było też sankcji, nie było też nakazu karanego konsekwentnie uaktualniania swoich danych w centrach uzupełnień. W efekcie, kiedy wybuchła wojna w 2022 roku, centra uzupełnień nie wiedziały, ilu ludzi mieszka na ich terenie, ilu mężczyzn, o jakich specjalnościach wojskowych, bo to też jest kluczowe, kto jaką ma specjalność wojskową, prawda? Ilu jest piechurów, strzelców, obsługi karabinów maszynowych, kierowców, czołgistów itd., itd. Więc generalnie te centra uzupełnień w momencie wybuchu wojny nie posiadały takich informacji, posiadały inaczej, posiadały je mocno wybiórcze.
Brak ewidencji nie tylko utrudnia planowanie działań, ale nawet realizowanie uzupełnień. Hipotetyczny przykład. Rezerwista X został zapisany w ewidencji w czasie nauki w szkole średniej w Charkowie. Wpisał tam zgodnie z prawdą swój ówczesny adres zamieszkania, a było to charkowskie mieszkanie rodziców. Potem wyprowadził się do Kijowa, gdzie aktualnie mieszka. W styczniu 2023 roku armia chciała go powołać. Jednak pod charkowskim adresem naszego rezerwisty nie było. Dostarczenie wezwania, a więc zatem powołanie rezerwisty X jest bardzo trudne, a wręcz niewykonalne. Z powodu takich sytuacji armia ukraińska zaczęła stosować inne metody dostarczania wezwań.
Tak, no i w praktyce dochodzi do tego, że dotychczasowa mobilizacja realizowana tymi metodami, które ja przed chwilą opisałem, ona dotyka ludzi, którzy powiedzmy pokolenie 30-paro, 40-parolatków, bo duży odsetek tych ludzi jeszcze załapał się na lata 90. i wtedy został wrzucony do ewidencji wojskowej. Czyli ci ludzie, zwłaszcza 40-latkowie, <clears throat> przeszli według starej sowieckiej jeszcze, prawda, metodologii, te klasyfikacje wojskowe, zostali jakoś tam wpisani do ewidencji wojskowej i oni tam są. Przeszli przez zasadniczą służbę wojskową i gdzieś oni są odnotowani w ewidencji wojskowej. Więc to jest jedna kategoria. Druga kategoria to są mieszkańcy wsi, mieszkańcy małych miejscowości, gdzie po prostu wiadomo, gdzie kto mieszka i wystarczy porozmawiać z sołtysem, z posterunkowym i wtedy taka przedstawiciel takiej komisji uzupełnień przyjeżdża do takiej małej miejscowości i może dość łatwo po prostu przyjść pod adres, gdzie wie, że ktoś objęty tymi w wieku powyżej 27 lat, jak dotąd, mieszka i można mu wręczyć wezwanie mobilizacyjne. Jeszcze inna kategoria to są na przykład mieszkańcy dużych, przepraszam, pracownicy dużych zakładów przemysłowych. To w praktyce robiono na przykład rok temu, zimą Pod koniec 2022 roku, na początku 2023 roku, kiedy była duża fala mobilizacji przed ofensywą letnią i bardzo często właśnie poza mniejszymi miejscowościami przychodzono do dużych zakładów pracy, do oddziału kadr, proszono o spisy pracowników i wtedy na miejscu wydawano im wezwania. No i kolejna metoda to są tak zwane łapanki, tak, czyli kontrole uliczne, że na przystankach, na ulicach, generalnie w miejscach publicznych, gdzie pracownicy centrów uzupełnień legitymują mężczyzn i wręczają im wezwania, przy czym to są wezwania do stawienia się do komisji uzupełnień w celu uaktualnienia danych, tak? Ale w praktyce oni mogli tam, od razu w tej komisji mogli już dostać skierowanie na komisję lekarską, a komisja lekarska klasyfikowała ich jako zdolnych do służby wojskowej.
Z analogicznych powodów w praktyce poza systemem mobilizacyjnym są Ukraińcy przebywający za granicą. Dostarczenie im wezwań jest niemożliwe, gdyż system wojskowy nie wie, gdzie oni przebywają.
W tym sensie państwo nie ma realnych możliwości i też nie ma woli, żeby tych ludzi w jakikolwiek sposób wcielić do wojska. Natomiast grupa ta dała dużo ochotników i to bardzo dobrych ochotników w pierwszych dniach wojny. To była duża grupa ludzi, którzy sami z siebie, jak się dowiedzieli, że wojna wybucha, wrócili na Ukrainę, żeby wstąpić do armii, właśnie w tym celu. I no ja też takich ludzi, kilka osób które przeszły podobny szlak znam. Z historii, które ja znam, o których słyszałem, to jest jedna z najlepszych kategorii, najlepszych kategorii żołnierzy. Oni po prostu sami przyjechali za granicę, wiedząc, co ich będzie czekało, i ludzie ci zazwyczaj prezentują bardzo wysoki poziom etyczny i wysokie, wysokie walory bojowe.
Problem z ewidencją został zauważony przez ukraińskie władze. Niedawno prezydent Zełenski podpisał ustawę, która nakłada obowiązek aktualizacji danych w centrach uzupełnień. Wszyscy mężczyźni od 18 do 60 roku życia muszą przedstawić albo osobiście, albo drogą elektroniczną swoje aktualne dane osobowe, w tym adres zamieszkania. Mają na to 60 dni, licząc od 18 maja. Ten obowiązek dotyczy także osób przebywających poza granicą Ukrainy. Jeżeli tego nie zrobią, w przypadku emigrantów, sankcją będzie brak możliwości skorzystania z usług konsularnych, w tym wyrobienia nowego paszportu. Jednak najważniejsi z perspektywy ukraińskiego systemu są ludzie przebywający w kraju. Ich nie czeka żadna dotkliwa sankcja za nieuzupełnienie danych.
Ci ludzie, jeżeli się nie zgłoszą do centrów uzupełnień w ustawowym czasie, ich praktycznie nie będzie czekała, przy obowiązującym teraz prawodawstwie, nie czeka ich żadna sankcja, żadna kara. Realna, dotkliwa, tam są pewne wyjątki, nie będę o tym mówił, bo to nie ma sensu. Ale generalnie na ten moment nie czeka ich żadna kara za to, że tego nie zrobią. Taka, która by ich naprawdę odstraszała od niestawienia się, nie uaktualnienia swoich danych. Więc reasumując, wszystko zależało będzie od dobrej woli obywateli, czy to zrobią, czy to nie zrobią.
To, czy to się wydarzy i czy ewidencje będą aktualne, jest bardzo ważne z perspektywy przyszłości wojny.
Ono pozwoli, teoretycznie, tak, jeżeli ci ludzie się zgłoszą i uaktualnią swoje dane, administracja wojskowa zacznie w cudzysłowie widzieć, ilu ludzi ma na swoim terenie, czy ci ludzie służyli w wojsku, czy nie służyli w wojsku, jeśli służyli w wojsku, do jakiej specjalności wojskowej są przypisani, jaki jest ich stan rodzinny, bo na przykład ojcowie trzech dzieci w wieku niepełnoletnim są zwolnieni ze służby. Oczywiście są osoby, nie wiem, niepełnosprawne fizycznie bądź intelektualnie, więc generalnie teoretycznie te wszystkie informacje teraz komendy uzupełnień, centra uzupełnień powinny uzyskać i dzięki temu możliwe będzie bardziej planowe wręczanie wezwań mobilizacyjnych, a także planowanie, ustalenie przede wszystkim potencjału mobilizacyjnego Ukrainy, no i tworzenie planów mobilizacyjnych na przyszłość.
Jest jeszcze jedna zmiana, którą niedawno podpisał Zełenski. To obniżenie wieku, od którego można powoływać mężczyzn do armii. Wcześniej było to 27 lat. Teraz powoływani mogą być także 26 i 25-latkowie.
Ale podkreślam, to jest teoretyczna możliwość, bo tych ludzi trzeba znaleźć. Nie wiadomo, czy oni są w ewidencji, czy ich nie ma, ilu ich jest w ewidencji. A nie wiadomo, ilu z nich wyjechało za granicę, jaki jest wśród nich odsetek osób, które mają legalne zwolnienie od mobilizacji, na przykład studiują, albo pracują jako naukowcy, są po doktoratach i pracują na uniwersytetach na przykład, pracują w instytucjach infrastruktury krytycznej. Także generalnie nie wiadomo, jak duża ta pula jest. Teoretycznie te dwa roczniki to jest możliwość zasilenia armii powiedzmy kilkudziesięcioma tysiącami młodych, sprawnych fizycznie ludzi w ciągu tego roku. Ale no wiadomo, diabeł tkwi w szczegółach i czy to się uda, jak się uda, w jaką skalę, w jakim tempie, nie wiadomo.
To, że ktoś wcześniej nie miał styczności z wojskiem, nie oznacza, że nie zostanie powołany. Takie osoby po przeszkoleniu mogą trafiać na front.
Tak, oczywiście takich ludzi jest bardzo dużo, ponieważ przeszkolenie wojskowe, zwłaszcza przed 2014 rokiem, ale i też potem w latach 2014-2022, zasadnicza służba wojskowa, ona była bardzo wybiórcza. Ona nie cieszyła się dużym prestiżem, zwłaszcza do 2014 roku, kiedy armia była w ogromnym kryzysie, kiedy było mnóstwo nadużyć, przemoc stosowana wobec żołnierzy służby zasadniczej. No, pójście do wojska naprawdę było... Ludzie, którzy nie mogli się... Albo garstka fanatyków, która chciała przejść przez wojsko, ochotników jakichś, albo garstka, albo no, ludzie, którzy nie potrafili wymigać się, mówiąc kolokwialnie, od służby w armii. Generalnie służba zasadnicza służba wojskowa, obowiązkowa, objęła niewielką część młodych ludzi w latach 2000 i no, w ciągu ostatnich, powiedzmy, w ciągu ostatniego ćwierćwiecza, tak bym to powiedział. I pula ludzi z doświadczeniem, przeszkolonych, zwłaszcza 20-30-latków, była nieduża. Więc siłą rzeczy, jak wybuchła wojna, ogromna część ludzi po raz pierwszy nie tylko wzięła udział w walkach, ale też po raz pierwszy trafiła do armii.
W początku wojny bywało też tak, że do walki trafiali ludzie nawet przed jakimkolwiek przeszkoleniem.
Z pierwszych dni, z pierwszych tygodni wojny bywało tak, że oni te przeszkolenie odbywali w zasadzie w obliczu nacierających Rosjan. I nie było to wcale rzadkością i ludzie ci po prostu ostrzeliwali się, nabierali doświadczenia w walkach. Przy bardziej doświadczonych kolegach oni na szybko ich uczyli, jak obsługuje się, nie wiem, automat Kałasznikowa, czy moździerz, czy jak należy się desantować z bojowego wozu piechoty. Więc spora grupa pierwszy raz nauczyła się obsługiwać sprzęt w lutym, marcu, kwietniu 2022 roku. Potem, kiedy pierwsza fala ataku rosyjskiego została odbita, kiedy Rosjanie wycofali się z północy Ukrainy i częściowo ze wschodu, Ukraina zaczęła systematycznie prowadzić mobilizację. Zaczęto wręczać na większą skalę wezwania mobilizacyjne i wtedy teoretycznie ci ludzie, którzy nie mieli doświadczenia wojskowego, oni powinni przechodzić szkolenia przed skierowaniem na front. I początkowo no, jakość tych szkoleń była słaba, mówiąc tak krótko i uogólniając sytuację, bo wiadomo, że były wyjątki. Centra szkoleniowe armii ukraińskiej nie cieszyły się zazwyczaj wysoką oceną. Ten system szkolenia szwankował pod wieloma względami. Oczywiście były liczne wyjątki. Natomiast nie jest to idealny system i do dzisiaj jest tak, że ludzie powołani z cywila, którzy teoretycznie powinni przejść co najmniej dwumiesięczne przygotowanie w centrach szkoleniowych. Jeżeli chodzi o piechotę, to bardzo często jest tak, że po skierowaniu do brygady, po odbyciu takiego kursu podstawowego, oni już w brygadzie są doszkalani na własną na własny rachunek, że tak się wyrażę, z uwzględnieniem realnego doświadczenia pola boju.
Jednak jeżeli jakiś 25-latek zostanie powołany do wojska, to z pewnością, jak każdy, przejdzie jakiś rodzaj przeszkolenia.
Teraz już nie ma takich wypadków. Ostatnie takie wypadki, kiedy świadczące o dużej dezorganizacji, że powoływano żołnierza i on w ciągu tygodnia trafiał na front i ginął. Były takie przypadki, one były incydentalne, ale ostatni taki przypadek, który ja kojarzę, to jest koniec, no to jest przełom 2022-2023 roku. Pamiętam, to była taka historia człowieka z Tarnopola, który no właśnie dostał na przystanku, ona była dość głośna na Ukrainie, on dostał na przystanku autobusowym wezwanie w czasie takiej typowej kontroli ulicznej, ale on karnie zgłosił się do Centrum Uzupełnień, tam go przenieśli do właśnie ośrodka szkoleniowego, skąd od razu go wywieźli pod Bachmut. Praktycznie dali mu karabin, być może, nie wiem, nauczyli go szybko, jak się ten karabin odbezpiecza, jak się z niego strzela, wysłali go pod Bachmut i bardzo szybko zginął. I ta historia była nagłośniona, no jeszcze parę innych pewnie, ale myślę, że to się skończyło, że to były też, no, to jednak były incydenty i to się skończyło rok temu mniej więcej. Także teraz ci ludzie przechodzą też, co minimalnie dwumiesięczne szkolenie przechodzą. Problemem jest często jego jakość.
Bardzo kontrowersyjną kwestią na Ukrainie jest sprawa tzw. Uchylantów. Jest to określenie na osoby, które korzystają z luk w systemie mobilizacyjnym w różny sposób uchylając się od służby wojskowej. Ostatnio na Ukrainie głośny był przypadek śledztwa Ukraińskiej Prawdy, w którym to pokazano przykłady młodych osób, które uniknęły służby wojskowej i prowadziły bardzo wystawne i rozrywkowe życie.
2022 рік, Італія, Доломітові Альпи.
Takie sytuacje są wykorzystywane przez rosyjską propagandę. Teraz widzicie Państwo fragment spotu kierowanego do Ukraińców.
Ви народилися в одній країні. Ви обидва хотіли краще, але його поважний татусь вирішив, що тобі це не.
Filmik ma tytuł Jego syn jest elitą, a ty jesteś mięsem. Ukraińskie społeczeństwo jest podzielone co do oceny uchylantów. Zgodnie z sondażem Instytutu Psychologii Społecznej i Politycznej Narodowej Akademii Nauk Ukrainy prawie 54% respondentów uważa, że należy ze zrozumieniem podchodzić do uchylających się od służby wojskowej ze względu na strach przed śmiercią. Jednocześnie 43% ankietowanych wstydzi się za mężczyzn, którzy ukrywają się przed mobilizacją. We wnioskach z badań wskazano, że nastroje antymobilizacyjne mogą stanowić poważne wyzwanie dla władz. Na drugim biegunie jest jeszcze inny problem. To zjawisko tak zwanych niewolników w mundurach.
To określenie na Ukrainie zaczęto niedawno używać i ono dotyczy głównie, używa się to w kontekście ochotników, no ale też mobilizowanych z 2022 roku, ale głównie ochotników, którzy wstąpili dobrowolnie do armii na początku wojny.
Chcieli bronić kraju przed agresją rosyjską. Podpisali kontrakty z armią, kiedy odparto pierwszą falę ataków rosyjskich w lutym, w marcu. Potem zaczęto to wszystko porządkować i z tymi ochotnikami, którzy się zgłosili w pierwszych dniach, tygodniach wojny, zaoferowano im podpisanie kontraktu z wojskiem. I ci ludzie podpisali ten kontrakt. I potem oni faktycznie nie mogą się, de facto ten kontrakt jest nierozwiązywalny w czasie wojny. I teraz w sytuacji, kiedy nie ma demobilizacji, nie ma szerokiej mobilizacji, która pozwoliłaby na pozyskanie ludzi, którzy by wzmocnili szeregi armii, ci ludzie niezależnie od stanu zdrowia, wyczerpania psychicznego, fizycznego, po prostu muszą dalej służyć. I oni nie mogą tego kontraktu, którzy z własnej woli 2 lata temu podpisali, oni nie mogą tego kontraktu rozwiązać. I w praktyce bardzo często jest tak, że jeżeli nie mają jakichś ekstra powodów, które by umożliwiały im legalną demobilizację, no to muszą służyć do śmierci, do otrzymania ciężkiej rany, ewentualnie do dezercji. To określenie niewolnicy w mundurze, no jest to określenie publicystyczne używane od niedawna i ono odzwierciedla przede wszystkim stan wycieńczenia wielu ludzi, tak, którzy nie mogą odpocząć, nie mogą się wyleczyć, nie mogą się spotkać z rodziną. I w związku z tym, że system mobilizacyjny jest niewydolny, że armia nie jest w stanie pozyskać nowych ludzi, żeby zastąpić tych, którzy cały czas walczą, żeby dać im wytchnienie, no to oni chwilę wytchnienia, oni po prostu muszą służyć, żeby ktoś trzymał front.
Zmiany wprowadzone ostatnio przez władze realnie niewiele zmieniają.
To nie jest game changer. To jest na pewno jakaś tam zmiana warta odnotowania, natomiast to nie jest game changer. Tu trzeba powiedzieć, że prawodawstwo ukraińskie jest jasne. Jest konstytucja i są ustawy, które regulują funkcjonowanie sił zbrojnych i państwa w czasie wojny. Najważniejsza z nich to jest ustawa o przygotowaniu mobilizacyjnym i mobilizacji. Jest to dobra ustawa, stara, ale jasna i przejrzysta. I konstytucja i te ustawy szczegółowe, one są bardzo jasne i one mówią wyraźnie, że osobą odpowiedzialną za mobilizację jest prezydent. On, w jego rękach spoczywa odpowiedzialność za przeprowadzenie mobilizacji, on decyduje o przeprowadzeniu mobilizacji i on ma duże prerogatywy w tym zakresie. 24 lutego 2022 roku, w dniu, kiedy wojna się zaczęła, Zełenski wydał taki dekret, gdzie wyraźnie było napisane, że ogłoszona jest mobilizacja powszechna i pobór rezerwistów, czy też osób zobowiązanych do pełnienia służby w armii w czasie wojny Jest realizowany zgodnie z planem mobilizacyjnym i potrzebami określonymi przez wojsko. Czyli jakby szczegółowe dane dotyczące tego, jakie kategorie ludzi mają być wcielone do armii, mogą być regulowane na podstawie rozporządzeń władzy wykonawczej. Do tego nie potrzeba odrębnej ustawy. Prezydent nie chce korzystać z tych prerogatyw i robi wszystko, żeby odpowiedzialność za mobilizację przerzucić na parlament i na armię. Nie chce podejmować niepopularnych decyzji, nie korzysta z tych prerogatyw, które daje mu obowiązujące ustawodawstwo ukraińskie. Teoretycznie Zełenski w świetle obowiązującego ustawodawstwa on może mobilizować i demobilizować poszczególne kategorie obywateli. Czyli on mógłby na przykład wydać dekret, w którym na przykład zwalnia powiedzmy żołnierzy służących 2 lata w wojsku, może zwolnić ich umożliwić im opuszczenie legalne armii.
W tym kontekście należy podkreślić, że Ukraina jest obecnie w kryzysie mobilizacyjnym.
Sytuacja jest pod tym względem krytyczna i uważam, że brak ludzi i postępujące ścieranie się najlepszych jednostek związane właśnie z brakiem dopływu młodych uzupełnień, młodych, sprawnych fizycznie uzupełnień, jest głównym czynnikiem decydującym o systematycznym obniżaniu się jakości armii ukraińskiej. I jest to tak samo ważne jak deficyt amunicji czy sprzętu, a być może nawet ważniejsze. Więc to jest sprawa absolutnie fundamentalna i brak uzupełnienia w odpowiedniej ilości i dopływu przede wszystkim młodych, sprawnych fizycznie ludzi do piechoty jest kwestią fundamentalną dla dalszych losów wojny. Na razie nie widać zmiany, które obserwujemy. Ta epopeja z tymi ustawami mobilizacyjnymi, która trwa od grudnia, pokazuje, że nie ma woli politycznej, żeby szybko i na jasnych zasadach wcielić do szeregu dużą liczbę młodych ludzi.
Więcej o ostatnich zmianach w systemie mobilizacyjnym Ukrainy w analizie Jakuba Bera. Link zostawiamy w opisie. Zapraszamy do subskrybowania tego kanału. Kolejne materiały już wkrótce.